Widać, kto jestem. Spytałem się żony ostatnio, żeby zostawiła meble te, na których mnie nie zdradziła. Chałupa została z samymi kaktusami. Rogacz to tak dla was, żebyście wiedzieli, że jak jest, nie no. Ostatnio z kumplami trochę daliśmy w czapkę. No żeśmy dali, no co? Będę mówił, że nie? Szczerze to daliśmy. Mówię im, chłopaki, idziemy do mnie. Idziemy do mnie. Oni mówią, do ciebie? Ja mówię, do mnie. A co nie? Wchodzimy sobie fajnie, to kurczę, te rzeczy, no, no wiecie jak jest, nie? <laughs> Mówię, chodźcie do sypialni, zobaczycie. A trochę na fazie byłem, nie? Ja mówię jej tak, jej. <laughs> Kumpla mówię tak, nie? Patrzcie. To kobieta. Fajne, nie? To moja żona. A ten gościu, tuż koło niej, tu, po prawej. No, ten po prawej, no. To ja. Moja żona mi mówiła, moja żona, nie? Mówiła tak, pojedź tam na tą swoją delegację. No, jadę, na co mam nie jechać, nie? Na co mam nie jechać w końcu. Mam fajną żonę, tę historię. Ale wróciłem 12 godzin wcześniej. Wróciłem i patrzę na nią. Ona z jakimś gościem takim siedzi, ale widzę, że no nie polski jakiś taki, ja wiem, Czeczen, czy jakiś taki Abchaz, czy jakiś, no. Widzę, że kopyto stoi, czyli wiecie, nie? Pistolet. I widzę, że chce sięgnąć. Chce sięgnąć. A ja krótko. Rogami faceta! Rogami, rogami, rogami! <laughs> Nie było gadki. <laughs> Wiecie co, powiem wam szczerze, liczy się sztuka. Sztuka właśnie, sztuka przez duże S. Ostatnio spojrzałem, bo przeczytałem mi paru książek, na swego syna. Tak spojrzałem na niego. Patrzę, patrzę i czuję, że idzie. Więc rzekłem, mój czy nie mój?
Oto jest pytanie. Powiedziałem swojej starej żonie. Spodobała mi się ostatnio, spodobała mi się strasznie. Mówię jej, musisz być moja. Trudno i darmo. Musisz być moja. Wiecie, co powiedziała? Trudno, to rozumiem. Ale darmo. Nawet ze mną z tego nie zrobi. Moja żona, słuchajcie, jest kobietą, która musiała mieć coś wspólnego z piekarnictwem. Naprawdę. Bo kumple mi mówili, ożeń się z nią. Ja mówię, nie, dajcie spokój, dajcie spokój. Ona mówi, ona ma coś wspólnego z piekarnictwem. Ja jestem na temat. Ja mówię, a dajcie spokój, a dlaczego mam się z nią żenić? No, że coś wspólnego z piekarnictwem ma? Ona mówi, no, oni mówili tak, no. Słuchaj, z niejednego pieca chleb jadła. Ożeniłem się. Ciekawe. Obop mówi, że ja współżyję raz w miesiącu, a moja żona 4 razy dziennie. Przecież to nie bardzo się kupy. A nie fakt. Tu. Zgadza się. Ostatnia rata za domek. Ja co prawda musiałem pracować, ale szczerze? Moja żona spędziła wczasy na Kubie. Była bardzo zadowolona. Bardzo zadowolona. Zresztą Kuba też. Kumple mi mówili, ożeń się, ożeń się, ożeń się. A mówię, po co? No, ożeń się, fajne jest. No, fajne. Więc ożeniłem się, no co? Mówili, to się ożeniłem. Teraz sobie myślę, że w sumie nie jest źle. Bo przynajmniej nie muszę stać w kolejce. Lecę jutro do Stanów. <laughs> Stany, czujecie to? I każdy może polecieć. Bo nie każdy ma wizuszkę, wizuszkę, wizuszkę. A ja lecę, mam.
W Stanach to ponoć można bawić się całą noc. Jeszcze ci za to zapłacę. No. Nie, nie, w Stanach nie byłem, ale żona mi mówiła. Szczerze? To szczerze. Żona wczoraj urodziła mulatka. To jest wspaniała kobieta. Naprawdę, to jest cudowna, wspaniała kobieta. Tyle fatygi, żeby zaspokoić mój czarny humor.